Powitać, powitać Państwa, uf, uf, moi drodzy. Jak widzicie, dzisiaj dalej bawimy się w tak zwanym Planet Crafterze. Jak wiemy, zostaliśmy tutaj e, zesłani, można to tak nazwać, e, przez naszą kochaną korporację, która raczej nam wymierzyła jako karę terraformowanie tej planety, co e, jest bardzo ciekawe. Bardzo, bardzo szalenie ciekawe, więc e, nie narzekam. E, dzisiaj w odcineczku, moi drodzy, będziemy robić sobie parę ciekawych rzeczy. Tak. Generalnie będziemy, będę musiał ogarnąć e, takie coś jak iryd. Tak, więcej irydu. Iryd i uran, tak. Więcej irydu musimy ogarnąć. Ewentualnie jak znajdziemy uran, to też będę zadowolony, bo będziemy mogli sobie nieco więcej rzeczy porobić, bo potrzebujemy pręty irydowe, żeby zwiększyć podgrzewacze. Oczywiście podgrzewacze. Mamy ciśnienie troszeczkę sto trzy i podgrzew-, ciepła mamy niską ilość. E, oczywiście wszystko tutaj, co mamy, sobie oczywiście usuniemy te, te stare podgrzewacze, je zamienimy na te, no po prostu duże podgrzewacze. One dają nam dużo ciepła, dwadzieścia osiem, dużo dają nam ciepełka. Także więc, e, ja będę, musimy poszukać sobie prętów irydowych, tak. Pręciki irydowe są nam bardzo potrzebne. Rozsiewacze trawy też są bardzo, bardzo fajne. Mm, tylko mamy tutaj jeszcze coś do odkrycia. Rośliny. O, to tutaj te. Dobra. Generator glonów. No fajnie by było mieć generator glonów. E, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem. Okej. Mm, te tempo wzrostu nie jest jakoś bajecznie duże, ale nic na to nie poradzę. E, Pisaliście mi w komentarzach, gdzie mogę znaleźć e, iryd. E, komentarz, który e, mi tutaj przypomniał, gdzie znajdę iryd, właśnie się wam na ekraniku pokazuje. Za to serdecznie dziękuję użytkownikowi. E, więc no, będzie ciekawie. Mamy ponad pięćset subskrypcji, moi drodzy. Tak z ogłoszeń jeszcze. Ponad pięćset subskrypcji, dokładnie pięćset dwadzieścia siedem subskrypcji. Jestem z tego tytułu niezmiernie wam wdzięczny, bo po prostu w świecie dawno, ale to dawno nie miałem takiego po prostu rozwoju kanału. Jestem, wow, wdzięczny wam. Naprawdę super, dziękuję. Yy, Tak jeszcze na wstępce chcę powiedzieć, że serwer, serwer Minecraft za niedługo będzie otwarty, tak. No i będzie można w nim pograć sobie już na spokojnie. E, już za niedługo. No chyba, że e, w sumie to taka prawda, że już może być otwarty. <laughs> Bo ja się oczywiście mogłem przesłyszeć. Tytan. Tytan, magnes. Dobra. Ale iryd znaleziony. Dobrze, moi drodzy, ja tutaj zbuduję małą, małą bazę dla nasze potrzeby. O kurczę, tutaj się walą te rzeczy. Cholipka. Także więc wezmę się za do roboty. No i co? Widzimy się za chwilkę. Dobrze, moi drodzy, zbudowałem to, co potrzebuję. Eee, a potrzebowałem troszeczkę. Bo troszeczkę nam tutaj było potrzeba. Tlenu po prostu, bo bez tlenu to tak trochę licho pieseł może sobie dać tutaj radę. Ech, także więc ja się zajmę już ogarnianiem nam tutaj naszego kochanego, ale to kochanego irydu. Więc biorę iryd i widzimy się w bazie. Dosłownie to będzie szybciutkie. Jak znajdę coś ciekawego, oczywiście wam dam znać. Dobrze, moi drodzy, mam dla nas pręciki. E, oczywiście dekonstruujemy tego podgrzewacza. Cyk. I mamy nieco więcej. E, chcę zdekonstruować te podgrzewacze tu, bo one nie są nam potrzebne. Aż tak. E, wtedy przesuniemy sobie całkiem indziej, gdzie indziej te podgrzewacze. Tylko na razie chcę je, o, tak zrobić. A no i tutaj jak widzicie już mamy parę rzeczy.
Takich, że... O, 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 o. Na razie to tu, chodź. Tyk. To nie jest w miarę drogie, muszę wam powiedzieć. Tak na podgrzewacz to nie jest jakoś drożyzna. Ale wiadomo, jak to podgrzewacze. Mają swoje plusy i mają swoje minusy. Mają masakrycznie wielkość. Rozwala u nich. Oś, okno usunąłem przypadkiem. Cyk, cyk, cyk. Yy, chodź tu, przyjacielu. Dobra. To mamy tutaj cztery. Tutaj chcę mieć przejście. No, trochę będzie tak. Chociaż jeszcze można będzie dać tutaj nieco nam. Yy, jeszcze jeden wejdzie. Wejdzie. Czy mamy coś? Nie, nie mamy. Jeszcze więcej. Mamy sześć podgrzewaczy tych dużych. Teraz temperatura to jest sto siedemdziesiąt dwa P K na sekundę. Okej. Ciepła mamy tyle. Ciśnienia y, musimy sobie jeszcze dodać. Widzę, że ciśnionko jeszcze trzeba będzie dodać. Ale widzę, że też problemy z zasilaniem mamy. Oj, nie to chcę. No cóż, będzie trzeba jakoś zawalczyć o to, żeby mieć ten zasilanie bardziej, bardziej wydajne. Więc będę szukał jakkolwiek się da tego wszystkiego. Mm, ale dobrze, moi drodzy. Yy, zobaczmy wiadomość. Yy, nadawca wiadomość skazaniec G P osiem dziewięć siedem jeden Y. To, co mówiłem dzisiaj na początku e, odcinka. Jestem Planet Crafterem wysłanym na planetę Migora trzy. Jeśli odbierzesz tę wiadomość, oznacza to, że przebywasz blisko. Może też jesteś Planet Crafterem. Pogoda jest okropna, a mnie, a mnie kończą się zasoby. Na tym pustkowiu nie ma nic, co umożliwiłoby terraformowanie. Nie wiem, dlaczego się na to zdecydowałem. Śmierć byłaby e, przyjemniejsza od pobytu w tym piekle. Jeśli ktoś może mi przyjść pomocą, proszę, zróbcie to. Uuu. Nadawca wiadomości. Nadawca wiadomości, tak. Okej, ciekawie, ciekawie. Nie ukrywam. Mm. No ale znowu mamy deficyt energetyczny. Potrzebujemy mieć znowu reaktor jądrowy P coś. Podgrzewać to potrzebuje P P B, P P B, tlen. No sześćdziesiąt trzy tysiące P P B to, to trochę mało będzie. Chociaż tlenu i tak dużo robimy. Donica to nie. Mm, atmosfera to nie.
Eee, biokopuła, znak, wow. Wow, dużo. Reaktor termojądrowy P dwa, odblokowanie, ciśnienie, M P A. To ile my potrzebujemy? jeden przecinek pięć M P A. jeden przecinek pięć M P A. N M P A. Mhm. O kurczę, ale to drogie wszystko jest. Reaktor jądrowy P dwa. P dwa to... O kurczę. Dużo, drogo, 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 drogo. Bardzo drogo. Jakby tutaj to energetycznie zrobić. Bo ja chcę mieć tutaj prądu więcej. Eee, kondensator wody jeziornej. Podgrzewacz, podgrze-, rozsiewacz drzew P dwa. Znak, generator glonów. Tylko takie mamy chyba tylko już możliwości energetyczne, tak? Dobrze, moi drodzy, ja tutaj popatrzę, jak, skąd można jeszcze więcej prądu ogarnąć będzie. I się do was po prostu odezwę, jak ten... Mm, jak będzie możliwość. Także więc e, widzimy się za chwilę, a ja może pozbieram na platformę startową. Zobaczę. Moi kochani, tak? Jak możecie zobaczyć, zaczyna nam się pojawiać woda. Tak? Pokazuje nam się tutaj woda. Już wiem, że to będzie zalane, tylko nie wiem, czy bazy nam nie zaleje, wiecie? Oto zaczynam się martwić, że nam może bazę zalać. Skoro już tutaj się pokazała woda, a jest na jednym procencie. I możliwe będzie, że trzeba będzie ją przenieść gdzieś tam, na wysokość większą. I byłoby bardzo nieciekawie. No ale dobrze, moi drodzy, ja przyjdę tutaj w miejsce, gdzie jeszcze nie byłem. Jestem ciekawy, czy coś w tą stronę znajdę, czy może rudę uranu znajdziemy, czy coś. Może, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy tego. Także więc e, widzimy się w momencie, kiedy coś znajdę. Timelapse! Moi drodzy, znalazłem tak jakby kolejną wrak. Tak to można nazwać, wrakowiska. Kolejne. Przy, przy tej to chyba byliśmy nawet. Tutaj też chyba byliśmy. Tak, ale nasiona dyni to ja wezmę, bo dynia da nam nieco więcej jedzenia i będzie happy, happy, happy. Też widzę, że tutaj gdzieś jest wejście do jakiejś jakby jaskinki. O, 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 tu, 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 tu. Czy tutaj będzie sam iryd, czy też uran? O, widzę, że coś się kryształowitego tutaj siedzi.
Temperatura topnienia sto N K T. A, topnieje ten lód. Osm. Okej. Czy ten osm nam nie, nie będzie potrzebny do czegoś? No tak. Osm nam będzie potrzebny. Temperatura topnienia pięć U K. O kurczę, dużo. Jak U K to dużo. Bryłka bioplastiku. Siarka. Osm. Nasiona fasoli. Tu, tuska. O kurczę, ale dużo rzeczy. Tak, wiem, że krytyczny poziom tlenu. Już biorę. E, zaczynają się topić miejsca nam, które po prostu były nieodkryte. Jestem bardzo, bardzo e, mile zaskoczony i bardzo zadowolony, bo temperatura topnienia zrobiła tutaj swoje i stopiła lód, który przeszkadzał nam w sumie na dojście w to miejsce ciekawiste nam. No ale dobra, warto wiedzieć, że mamy tutaj takie coś. Posiadając jeszcze jedną butlę tlenową, pokusiłbym się, żeby przejść i zobaczyć, czy nie ma czegoś dalej. Chociaż z jedną butlą to wiecie, jak się chodzi. Właśnie. A też nie mamy za dużo jedzenia. A fajnie było, jakbym znalazł uran. Uran byłby spoczko sprawą. Jak wiecie, możecie się domyśleć. Tutaj coś jest, tutaj coś, coś, jakieś przejścia mamy. Magiczne, na najmagiczniejsze przejścia chyba. Ciekawie, gdzie nas zaprowadzą. Te przejścia. Prze-, magiczne przejściówki. Chyba tylko na szczyty gór. Tych tutejszych. Gór, pagórków i innych spraw. Chociaż... Chociaż nie. Dobra, wracam do bazy, moi drodzy. Nie ma co, bo tutaj już się na tekstury zaczynają kończyć. Wracam do bazy i bierzemy się do roboty za to, co tam potrzebujemy jeszcze. Także więc widzimy się w bazie.
Dobrze, moi drodzy, jak widzieliście, odłożyłem itemki, mm, mniej potrzebne rzeczy, bardziej potrzebne rzeczy, podkładałem nam te rzeczy takie tam. E, dodaję jeszcze parę warzywniaków nam, coś co nam bardzo się przyda. I oczywiście nam prąd wyrzuciło, standardowo. Bakłażan, bakłażan, dynia. Będziemy mieli trochę papu. Tak, troszeczkę papu, niedużo, ale zawsze coś można rzec, że co nieco zawsze dostaniemy. E, dwadzieścia pięć, dynia daje nam czterdzieści, to jest już dużo, bardzo dużo. Mm, P dwa, kobalt, kobalt, aluminium, nie mamy chyba aluminium. Polipka, nie gadaj, że ja nie mam aluminium. Nie, nie mam aluminium. Eee, żelazo, kobalt, kobalt, krzem. Dobra, żelazo, to dwa razy zrobię. Kobalt, krzem. Dobra, stać nas, leci, lecę szybko wybuduję, żeby to po prostu dalej funkcjonowała, ta baza nam. Tak, na, na odwal, po prostu na odwal. Mamy zero przecinek trzydzieści kilowatów. Potrzebujemy znaleźć tego gałgańskiego, naszego kochanego przyjaciela o nazwie... Ach, jakby to nazwać? Bardzo kulturalnie. Potrzebujemy uranu, bo bez uranu nic nie zrobimy. Bez uranu będzie katastrofa. Niski poziom nawodnienia. Wiem, przyjacielu, wiem. To ja robię sobie szybciutko wodę. E, odblokowuję jeszcze szybciutko nam ten panelik. Patrzmy, zobaczmy. Ekran mapowanie. Ok, zbuduję może ekranik mapowania. Mikrochip kompas, żelazo, krzem. Dobra. Biorę się do roboty, robię to mapowanie i inne rzeczy. I widzimy się dosłownie w momencie, kiedy no po prostu znajdę uran. Może znajdę magicznie uran. Na pewno chcę się przejść tam do góry i zobaczyć, czy coś będzie ciekawego. Także więc widzimy się za chwilę. Moi drodzy, tak jak eh, widzicie, doszliśmy do momentu, gdzie to się stopił lód. I chyba tutaj będzie uran. Krzem, aluminium, siarka. Ale czy uran tu będzie? Siarka, na razie tylko i wyłącznie siarkę tu widzę. Dobra, fajnie, super, że mamy siarkę. Siarka bardzo się nam też przyda z czasem, oczywiście. Ale na ten moment uran. Po prostu potrzebujemy uran. Tutaj na lewo jest jakieś przejście. O!
O, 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 o. Przejście na lewo. Też jest jaskinia. Okej. Siarka. Siarka. Siarko, tam mamy lód. Tam mamy lód. Czyli tutaj chyba będzie skrót w przyszłości jakiś. Tak mi się wydaje po prostu, że będzie to jakiś skrót może. Eee, dobra, będę szukał dalej. Zobaczymy, co się tutaj uda znaleźć. Uuu. Moi drodzy, dotarliśmy w kolejne nieznane rejony nam. Ale jak uranu nie było, tak nie ma. A to mogę powiedzieć. Jak nie było uranu, tak nie ma uranu. I nie mogę go znaleźć w ogóle. W ogóle. Ale za to wieje niemiłosiernie. Chyba na burzę piaskową trafiliśmy. Tak mi się zdaje. Takie mam po prostu wrażenie, okej? No cóż, będę szukał dalej naszego kochanego uranu. Zobaczymy, gdzie jest. E, jak coś znajdę, to oczywiście się do was odezwę. Kochani, mam jakieś takie specyficzne miejsce, gdzie e, to prawda kończy nam się już tlen. Taka prawda. No nie mam co się oszukiwać, że się nam kończy powietrze. Jest tutaj ogromny, ale to ogromny statek. E, ciekawe, co może w nim być. Hmm, sam jestem w sumie ciekawy. Tam mamy rejon wielkich wiatrów. To mogę powie- przyznać się, że tam jest rejon gigantycznych wiatrów. Tutaj mamy silniki, tutaj mamy kokpit. Ale to taki wielki statek tu był. O panie. Nie ma jakiejś wiadomości tutaj na ten temat? Tutaj się wydarzyło, że się rozbił? Hmm. Wespnij się. Uuu. Tutaj są kajuty. Dobra, to zostawię na inny czas, bo na razie nie mamy tyle możliwości. Yy, wiecie dlaczego? Domyślacie się, że tlenu nam za niedługo zabraknie całkowicie, a mamy już tylko i wyłącznie ostatnią używam nam buteleczkę i to może być niepokojące nieco. Yy, uran. Uran, uran, uran. Jeśli, moi drodzy, wiecie, gdzie mogę znaleźć ten kaukański uran, byłbym wam niezmiernie wdzięczny, bo nie ukrywam, że nam to pomoże po prostu. E, tutaj jetpack jest gdzieś potrzebny chyba, mi się zdaje.
Żeby móc tutaj sobie poskakać. No fajnie by było, jakbyśmy mieli więcej uranu, to więcej energii, a tak to trzeba będzie się męczyć z panelami fotowoltaicznymi. To nie jest takie za fajne, bo no będzie trzeba ich dużo popodstawiać, a reaktorami byśmy mogli to szybciej zrobić, wygodniej by było. No ale dobrze, moi drodzy, mm, widzimy się za chwilę w bazie. Moi drodzy, jestem w bazie, tak? E, wróciwszy do bazy, postanawiam, iż e, mamy niedobór pewnych rzeczy, bo żeby móc mieć, jak to się nazywa poprawnie, e, więcej, ale to więcej energii, potrzebujemy mieć aluminium, żeby wybudować sobie panele słoneczne P dwa. Jej, super fajnie, ale nie mamy tego aluminium, e, z czego jestem troszeczkę taki zawiedziony, można tak nazwać. No bo niby jest, niby to, ale jednak nie do końca. Więc no będzie trzeba nad tym trochę pomyśleć, żeby to ogarnąć. Pręt irydowy zrobię sobie do wiertarki, która da nam tutaj, wiadomo, możliwości wydobycia. O, mm, ekstraktor rudy. On miejsca, w którym zostanie, wydobywa rudę. Tak, on wydobywa nam tej rudę, byłoby super elegancko i cudownie. Jeziora mamy już pięć procent. Żeby uzyskać takie coś jak reaktor P dwa, potrzebujemy mieć jeden przecinek pięć M P A. jeden przecinek pięć jeszcze nam daleko do jeden przecinek pięć. Tlenu będziemy potrzebować, nie tlenu, tylko ciśnienia i jeszcze nieco będzie trzeba podwiększyć.
Więc no będzie nas czekała dość ciekawa droga do reaktorów. Yy, także więc moi drodzy, ja lecę jeszcze sprawdzę tamto miejsce, bo mnie kusi. Sprawdzę tamto miejsce. Wrócę, to jak tam nic nie znajdę, to wrócę i tam pójdę po aluminium po prostu w świecie. Resztki stamtąd wygrzebię aluminium, żeby posiąść aluminium na nasze tajne budowy cudowne. No i widzicie też, że wody przybywa. Także więc timelapse. Dobrze, moi drodzy, mm, jestem, wróciłem, zebrałem parę rzeczy. No parę, no można powiedzieć, że zebrałem nasiona dyni i w ogóle. Eee, wiele aluminium, amelynum, tak, amelynum jest fajne i aluminium każdy lubi, więc każdy będzie je sobie tutaj rozszerzał. E, będziemy mogli wtedy pobudować panele słoneczne P dwa, tak z sześć damy ich. No i znowu będziemy mieli na jakiś czas troszeczkę prądu, ale to tylko, tylko i wyłącznie tyci, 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 tyci. E, woda nam też się zaczyna większa zaraz robić, zaraz ładniejsza, efektywniejsza, tak to można nazwać. Ale dobrze, moi drodzy, dostaliśmy jeszcze wiadomość, tak naprawdę na zakończenie dostając, dostaliśmy wiadomość, która daje nam dużo y, ciekawości. To zobaczymy dokładnie tę dużą ilość ciekawości, bo jej nie czytaliśmy. Zobaczymy. Tak, wiem, że się nieco powtarzam i w ogóle, za co przepraszam. Ale dobrze, moi drodzy, widzimy się w następnych odcinkach. Ja do tego czasu, do następnego odcinka pozbieram materiały potrzebne na budowę paneli fotowoltaicznych i po prostu pouzupełniam magazyny w wolnej chwili, żebyśmy nie musieli tego latać, robić, tylko żebyśmy mogli się cieszyć grą. No to, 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 no wiadomo, no chyba że chcecie. Dajcie znać pod tym odcinkiem, czy chcecie mieć timelapse z tego, jak zbieram materiały, czy raczej z tego, jak buduję. Bo jak będziecie woleli z tego, że bud- jak buduję, no to po prostu będę miał już zebrane materiały, będę ucinki robił na zbieranie materiałów i takie tam inne, a na budowane nie będzie timelapse. Także więc, moi drodzy, widzimy się No w sumie za tydzień. Pożegnać was, łufów. Dziękuję, że dzięki wam ten kanał się rozwija. No i pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu kanału. Trzymajcie się, pożegnać was, pa!